Siemano, tutaj iBartiPL, a w tym odcinku zaprezentuję Wam parę ciekawostek w grze Minecraft. Zapraszam. Okej, pierwsza ciekawostka, jaką pokażę, to, uwaga, taka jest, że kiedy włożymy lód pod wodę, staje się on niewidzialny, ale nie znika, możemy po nim chodzić, jak widzicie. Pod wodą, gdy się znajdujemy pod wodą, normalnie go widzimy, gdy się wynurzamy, znika. Przejdźmy teraz do drugiej. Polega ona na tym, że gdy normalnie wciskamy na przykład skądś kowadło, to jest normalna grawitacja, spada, jak widzicie. A jeśli tutaj jest śnieg, położymy tutaj, to kowadło będzie w powietrzu, nie będzie opadało. Kolejna ciekawostka. Uwaga, jeśli normalnie handlujemy sobie z NPC-em, jak widzicie, to zobaczcie, on ginie i jak zginie, to nadal możemy z nim jeszcze handlować. Kolejna to jest tak. Jeśli wpadniemy do lawy, chodzi tutaj o tego ludzika tutaj, wpadniemy do lawy i giniemy, to ludzik przewraca się i nadal możemy nim sterować. Kolejna ciekawostka znajduje się w Netherze. Bierzemy łóżko i zobaczcie. Jeśli położymy łóżko na podłodze w Netherze, nic się nie stanie, ale jeśli do niego wejdziemy, to zobaczcie. Wybucha. I robi to nawet niezłą dziurę, chyba nawet można porównać do dziury po wybuchu TNT albo nawet większą. No tak, to by było na tyle w tym odcinku. Zapraszam do oglądania kolejnych, bo na pewno się pojawią. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, to proszę, żebyście zostawili pod filmem łapkę w górę. A także subskrypcję, jeśli chcecie. No dobra, to na razie. Pa!